Dobry wieczór. No cóż, niestety po raz kolejny wracamy do domu bez, bez punktów. Żałujemy. Trudno, tak się potoczyło, tak się potoczyło to spotkanie. Od początku Broń intensywnie podeszła do nas, wysoko ruszyła. Próbowaliśmy, mieliśmy swój plan na mecz, wyjść spod tego pressingu, poszukać swojej szansy. Niestety nie udało się, ale te napory gdzieś tam przetrzymaliśmy. No i bodajże, nie wiem już, która to była minuta, w sumie nasze gapiostwo, bo stały fragment, piłka wychodzi już jakby spoza, poza pole karne i no gapiostwo jednego z naszych zawodników, który myślał, że może nie trzeba będzie przykryć albo ruszyć będzie można już do przodu. No tak czy inaczej, piękny strzał z dystansu, jeden zero. Drugą połowę postanowiliśmy też gdzieś tam wyjść i, i, i ruszyć. No nie udało się, zostaliśmy skarceni, dostaliśmy bramkę i, i do końca meczu gdzieś próbowaliśmy, ale jednak troszeczkę nam brakło, myślę, argumentów i Broń odniosła zwycięstwo, także gratuluję tu zespołowi gospodarzy trzech punktów.
Bardzo dziękuję. Proszę pytanie.
Dobry wieczór. Dzisiejszy mecz był dla nas takim egzaminem z dojrzałości, żeby przez cały mecz nie popełnić błędów, które skomplikowałyby nam sytuację. Na pewno prowadziliśmy grę od samego początku. Nie strzeliliśmy kilku dogodnych sytuacji w pierwszej połowie, przez co ta druga wymagała od nas dużej mądrości, dobrej asekuracji ataku, takiego zrównoważenia. I tutaj myślę, że bardzo dobrze zrealizowaliśmy ten cel, także, także fajnie, bo uważam, że na pewno największym sukcesem dzisiejszego meczu jest zagranie tego meczu na zero z tyłu i tak naprawdę nie dopuściliśmy chyba do celnego strzału dzisiaj drużyny gości, także, także z tego się najmocniej cieszymy.
Trzecia wygrana z rzędu, taki duży optymizm chyba też w waszych szeregach.
Tak, była nam potrzebna taka seria. Odpowiedzieliśmy na trudniejszy moment w najlepszy możliwy sposób. Chciałbym, żebyśmy kontynuowali tą dobrą passę. Za tydzień w Białymstoku też czeka nas trudny mecz, ale dalej potrzebujemy zwycięstw tak samo mocno jak wcześniej.